Ostatnio byłem na zbiorach u sąsiada w jego sadzie i zebrałem kilka jabłek.
A on o tym wie?
No pewnie, przecież mnie gonił.
Sponsorem naszego kanału jest
Fortuna, bogini Fortuna.
Dzień dobry wszystkim wam w tym dniu śmiesznym.
<laughs>
Nie no kur... dobra, bo kurwa, oni wszyscy to by wszyscy wyłączyli w tym momencie odcinek. Kurwa.
<clears throat> Dzisiaj wracamy ze zbiorami, które przygotował swego czasu Antoni Miller i podesłał mi na maila.
Dzięki, Antek.
Dzięki.
To jest kolejny wycinek tego wielkiego dokumentu. Przygotowałem na podstawie tego sześć plansz, z którymi będziecie się musieli zmierzyć.
Okej.
Poziom jest chyba porównywalny do tego, który został zaprezentowany ostatnio, przynajmniej ze strony prowadzącego. Mam nadzieję, że poziom e, uczestników będzie nieco wyższy.
Do czego nawiązujesz? Że co, że ty prezentowałeś wysoki poziom jako prowadzący?
Tak.
No to też trzeba umieć.
Przypominamy jeszcze oczywiście o wszystkich linkach w opisie, tam bonus za sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny. Jutro Liga Mistrzów, ostatnia kolejka, bardzo dużo meczów, więc y, wszystkich pełnoletnich y, odsyłamy na stronę Fortuny.
Oj, ile meczów! Tak. Czy Arsenal odkuje się za blamaż z Manchesterem United?
Miejmy nadzieję.
Nie wiem.
E, e, odsyłamy wszystkich pełnoletnich na stronę e-Fortuny, a jeżeli nie macie konta, to z kodem pilkarzyki możecie je łatwo założyć.
Odsyłamy, tak, przepraszam, wszedłem ci w słowo. Wybacz, Nikodem.
Jeżeli konta nie macie, też tam znajdziecie różne ciekawe rzeczy. I przechodzimy sobie do pierwszej planszy.
Hmm? Kto zaczyna?
E, ty, bo pytasz głupio. E, proszę, Ipswich, Chelsea i Crystal Palace. Bardzo proszę. trzydzieści sekund.
Uuu. No, to jest grube.
Mhm.
No, Omariego Hutchinsona na pewno nie było w Crystal Palace, więc musi być pomiędzy Ipswich a Chelsea. Omari Hutchinson.
E, Ipswich i Chelsea to jest Hutchinson między innymi.
Nie przychodzi mi nikt do głowy od tak, jak sobie myślę o tym, kogo mógłby... Y, tu Chelsea, Ipswich. Nie przychodzi mi nikt do głowy od tak, jak sobie myślę o tym centrum, ale może krzywemu ktoś przyszedł.
Też tam nikogo nie mam, więc powiem aktualnie Chelsea Palace w postaci Gallaghera.
Chelsea i Palace to jest e, Gallagher. Brawo, krzywy.
Hmm.
Hmm.
Ipswich Crystal Palace. Dobra, no Chelsea Didier Drogba na razie tak zróbmy.
Okej.
Dopóki nie wpadniemy na te pozostałe.
Niespodzianką by było, gdyby okazało się, że grał na przykład w Ipswich.
Nie, ale, ale nie grał. Specjalnie dałem teraz już nie, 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 nie Brytyjczyka, bo nie chcę trafić na kolejne wypożyczenie Johna Terry'ego do Nottingham Forest.
Em, niech będzie Palace w postaci Hughesa.
Okej.
Ipswich na przykład dajmy Jacoba Greavesa.
E, Okej.
No i jak to połączyć? Palace Ipswich. Yy...
Czy ktoś znajdzie chyba, wydaje mi się, że w miarę taki głośniejszy.
Mm.
Czy uważasz, że to jest trudne i powinniśmy lecieć dalej?
Nie, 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 nie. Ostatnio zostałem zrugany za to, że przyspieszyłem trochę tempa.
Mhm.
Eee, Myślę, że przy okazji Crystal Palace i Ipswich jest taki jeden gracz, który się kojarzyć może, a na środku też mm, jesteście, do tej środkowej odpowiedzi też jesteście w stanie dojść.
Więc dasz nam pomyśleć. Krzywy dajesz.
Koniec? Adam? Prosty.
Nie wiem, czy nie było Burnley, ale strzelę sobie Crystal Palace, Ipswich, Andros Townsend.
Mhm.
To jest poprawna odpowiedź, tak.
Dobrze, no.
Brawo.
No ale na środku to ja naprawdę chyba... Poczekaj. Chyba, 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 chyba nie wpadnę nikogo. Ja za słabo znam Ipswich, żeby szaleć.
To, to może jest znak, że należałoby poznać.
Czy moim zdaniem Krzywy to będzie ktoś bardziej retro, aniżeli ostatnie, ostatnie lata.
No też tak mi się wydaje. Dobra, ja pasuję.
No nie wiem, może chociaż nie, on nie miał takiego epizodu. Na wypożyczeniu żadnym nie był w początkach swojej kariery. Strzelę Ben Chilwell.
Nie. Na środku znajduje się nie kto inny jak...
Takani.
Nie. Trevoh e, Chalobah.
A, Szalowa.
A, no tak. No
Chalobah. Chalobah.
Ale nie przyszedłby mi do głowy.
tak, tak.
To druga plansza.
Przyznaję się bez bicia.
Newcastle, Lille i Heerenveen.
Heerenveen. Krzywy.
No to na środku zdziwię się, jeżeli to nie będzie Botman.
To jest Botman, brawo.
Mm, brawo.
Krzywy tym razem z, z Rikczem.
Dobrze wydedukowane. Newcastle Lille. Powinien to być Remi Kabeya.
No. Jest to między innymi Remi Kabeya.
No Heerenveen to jest hardkorowe połączenie.
Znaczy na pewno Heerenveen Lille to jest taki kurczę. O.
No, tam jest jeden piłkarz.
Mariusz Moński vibe. <laughs> To może by znalazł.
No, to tam będzie ciężko.
Dam Newcastle w postaci Nicka Pope'a.
Newcastle w postaci Nicka Pope'a.
Ja poproszę na Lille położyć główkę ulubionego obrońcy Krzywego, Lenego Yoro.
A, dziękuję. Dziękuję.
Proszę.
Dobra, jednego z ulubionych, tak?
W Heerenveen, jeżeli dobrze kojarzę, to grał Odegaard, więc dam go tam. Nie był tam wypożyczony przypadkiem?
E, tak? Bo ja nie, nie mam listy wszystkich piłkarzy z...
Nie, chyba był na chwilę w R M N. Na pewno był w...
Już patrzę się. Tak, był.
Był, tak, tak, no.
trzydzieści osiem meczów rozegrał.
Tak, tak, tak. Tylko się zastanawiam jeszcze nad innym holenderskim. Tam coś jeszcze było innego holenderskiego?
Vitesse.
Vitesse, tak. Vitesse było jeszcze. I Vitesse było chyba wcześniej, nie?
Jedno po drugim. Nie, nie. Heerenveen było pierwsze.
W sensie bliżej nas było Vitesse.
E, tak. Tak, tak.
Eee, Lille Heerenveen. Co to może być? Czy to powinien być jakiś trop polski? Bo przewijali się przez te kluby Polacy.
Nie.
Myślałem, że z tego powodu Antoni tutaj to wsadził. A Lille Heerenveen.
No tutaj będzie ciężko. Przy jednym i drugim.
Tak czy inaczej, ja...
Nie, nie ma szans moim zdaniem.
Nie, a jeszcze Newcastle Heerenveen jest, o kurde.
No, no będzie, będziecie mieć tutaj...
Czekaj.
Jeżeli wam od razu nie przychodzi do głowy, to, będzie, to będziecie mieć ciężary.
Daryl Janmaat, Newcastle Heerenveen.
Tak?
No.
Dobra, dobra, brawo, brawo.
Brawo. Brawo.
Brawo.
Krzywy, dawaj teraz, bo ty musisz...
No to teraz...
Sko- ja skończyłem pierwszą rundę, więc ty musisz skończyć drugą.
Nie, nie, nie ma opcji.
I tu jest, i tu jest tylko jedna, i tu jest tylko jedna możliwa odpowiedź do podania.
Ale jak bardzo ciężkie to jest.
Bardzo ciężkie.
No to...
Pas? Ja też nie wiem.
Pas, no. Nie, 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 nie w grzybie. Ja za słabo znam Element.
Nie, nie, nie dla wygrzebania.
Dawaj.
Nie, ale to nawet nie chodzi o to. To jest e, piłkarz, którego po prostu nie kojarzycie, myślę nawet.
No.
E, Osame Sahraoui.
No nie, bez szans.
Nie.
No, to jest y, Marokańczyk urodzony w Norwegii, który w Heerenveen grał, grał, grał w dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku gra w barwach Lille.
Bez szans. Bez szans.
Więc y, dla, dla osób i dla
Ale szacun dla Antka za wyłowienie przykładu.
Brawo.
osób
Mówię, Mariusz Moński vibe. <laughs>
Tak.
i osoby y, pewnie śledzące ligę miały tutaj prościej, no bo to przez pryzmat tego można było gdzieś tam rozumować.
Tak. Mhm.
Dobra.
Co ty robisz?
<laughs> I trzecia, trzecia, tak.
Adam zaczyna.
Co ci jest?
<laughs>
Co ty odwalasz?
Nic. No dawaj.
No dawaj.
Łatwe. To się...
Ademola Lookman na środku.
No spójrz.
Kurde, myślałem, że nie odgrzebie tego.
Lookman.
Look, man. A pozostałe?
No i jest... Nie powiem co. Ale jest słabo. Fulham Atalanta to jest... Jezu, jak mu się nazywa? Nie, to nie było. A, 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 Lipsk, Fulham...
piętnaście sekund ci zostało.
Lipsk, Atalanta. Dobra, niech będzie sama Atalanta w postaci Zalewskiego.
Okej. Adam?
Mm, już. A Paszalić nie był w Lipsku? Lipsk Atalanta Paszalić?
Nie.
Kurczę, gdzie on był? Tam na wypożyczeniu gdzieś chyba był w Niemczech.
Krzywi?
Fulham Atalanta. No powiem wam, że takiego miksu dawno nie było. Trudne. Sam Lipsk w postaci dla niego Olmo.
Okej.
No to ja pójdę w samo Fulham i tutaj damy na przykład Brian McBride.
Okej.
Może coś jeszcze tu przyjdzie do głowy, ale kurde, Lipsk, Atalanta. Mam wrażenie, że to jest do połączenia.
To jest do połączenia, zdecydowanie. To są nazwiska takie silnie kojarzące się z innymi zespołami.
Kurde, no nie przypomnę sobie. Mam na myśli jednego gościa, ale nie ma szans, żebym go odgrzebał.
No, Adam?
No nie wiem, powiem Fulham, Atalanta, Gordon.
Nie.
Gordon?
Nie, Jezu, nie chodzi mi o Gordona, kogoś innego mi chodziło. Wiesz kogo.
A, no bo na Godfreya ci chodziło,
Ramseya.
No, Godfreya.
ale Godfrey, ale Godfrey nie grał w Fulham, więc to i tak jest bez sensu.
No właśnie.
Atalanta Lipsk to jest taki <clears throat> rzeczywiście do wyciągnięcia moim zdaniem. Atalanta Lipsk.
Koniec.
Dobra, no chyba nie odgrzebiemy.
Moi drodzy, Lipsk Atalanta to jest Samardzic.
No. Lazar Samardzic, okej.
Okej.
Lipsk i Fulham to jest Fabio Carvalho i Emil Smith-Rowe.
Ojej, Emil, no tak. Emil, zapomniałem.
A Atalanta i Fulham to jest między innymi Timothy Castagne
O Kastania mi chodziło.
i M. Urby Emanuelson.
Szukałem go. Kurde.
Emanuelsona miałem kiedyś w F M-ie. O, dawno temu.
To, to runda czwarta i tutaj w rundzie czwartej mamy Aston Villa, Brentford i
Kto zaczyna? Ty teraz.
Mhm.
Charlton.
No to na samym środku chyba musi być Watkins.
Nie.
Ezri Konsa na środku.
Tak.
No to Villa, Brentford.
Uk- ukąsił cię, nie? Skąsał cię.
Villa, Brentford, <laughs> Watkins.
E, Villa i Brentford to jest między innymi Watkins.
Dobra, no daję Brentford, Bryan Mbeumo. Tak sobie odhaczmy powoli tych piłkarzy.
On komuś strzelił bramkę ostatnio.
Strzelił. Zubimendi mu asystował.
Hmm. Brentford, Charlton, czy to nie będzie przypad- przypadkiem Tarkowski?
Nie.
Brentford i Charlton. Tarkowski nie. Nie.
Okej.
Wiesz, leciałem przez nazwisko tutaj, ale nie.
Villa. Tutaj dajmy sobie
Sama Villa.
sama Villa. I tutaj dajmy
Sam Will? Nie, nie było takiego.
Emiliano Buendia.
On też strzelił bramkę na wagę zwycięstwa chyba na Villa Park z kimś niedawno. Jakoś w grudniu pod koniec.
Z Arsenalem, no.
No właśnie. Eee...
Na szczęście Arsenal <clears throat> cztery jeden wygrał później z Villą.
Dobra, w Charlton na pewno grał...
Pamiętasz taki mecz?
Co?
Arsenal wygrał cztery jeden z Villą, pamiętasz?
W Charlton na pewno grał Lord Voldemort w postaci oczywiście John Joe Shelveya.
Callum Chambers? Aston Villa Charlton?
Nie.
Brentford, Charlton.
Nie, nie, Callum, nie, bez sensu. Głupi strzał.
Ja mam problem, ja tu chyba nie odgrzebię niczego. Charlton jest takim zagrzebanym klubem.
No nie jest to prosty przykład. Dobra, to Villa z Charlton to jest między innymi Luke Young, Ian, Ian Maatsen, Darren Bent,
U, trudne.
Madsen?
Scott Sinclair.
A wypożyczenie jakieś musiało być do Charltonu.
E, Brent, Brentford i, i Charlton to jest e, <clears throat> Alan McCormack, Nicky Forster i dużo innych nazwisk mniej lub bardziej znanych e, oglądającym Premier League.
Trudne, trudne, trudne.
I lecimy do rundy piątej. I tutaj mamy znowu Brentford, tylko w tym razem w kombinacji z
Uuu.
Adam zaczyna.
Wolves i Burnley.
No to nie są proste przykłady. Już, bo koniec czasu. Krzywy lecisz.
Ryzyko. Ben Mee.
Tak.
No.
Bałem się, że mógł mieć jeszcze w Wolves jakiś epizod.
No nie powinienem ci tego zaliczyć, no ale dobra.
No nie powinieneś, ale ja jestem spoko przeciwnikiem.
Dlatego tobie się kończy czas zaraz.
Eee, joho.
pięć sekund ci zostało. Koniec czasu krzywego.
Nie przychodzi mi nikt do głowy.
No lecisz, Adam. Kolejny.
Dobra, samo Brentford. Niech to będzie Vitaly Janelt. I odhaczmy sobie powoli te jedynki, żeby już nas nie kusiły.
Burnley niech będzie Weghorst.
Słyszałem Ben Mee, niech będzie Weghorst. I, i nie...
Burnley.
Okej.
A Wolves to niech będzie Sasha Kalajdzic.
Uuu.
Co ty robisz?
<laughs>
<laughs>
Wolves i Burnley na łączone to nie będzie Sam Johnstone?
Nie grał w Burnley.
No dobrze.
Adam?
Myślę o tych piłkarzach w Wolves, którzy byli wypożyczani, takie gwiazdki.
Teraz za późno jest mówić o tym, co było kiedyś.
Dokładnie.
Trzeba mówić o swojej żonie, o swoich dzieciach i o swojej przyszłości jednym słowem.
Koniec.
Jeżeli ktoś skumał nawiązanie do klasyka, niech da znać.
Krzywy lecisz.
E, nie wiem. <clears throat> Wolves, Brentford.
Ciężkie, ciężkie.
No ciężkie, no.
Na środku jest Nathan Collins, łączący...
O tak, Nathan Collins!
<laughs> No tak.
Ale nie no, krzywy, popatrz. No. Jakby ewident, no.
<laughs> Nie, no to... No tak.
Nie no, ja dzisiaj mam bekę, bo ja jestem sam w tak fatalnej formie, że słuchajcie, to trzeba...
Ale to jest jakby znana postać. Znaczy Nathan Collins jest znaną postacią po prostu i te kluby, ta ścieżka jest w czasie kanału Piłkarzyki, on przechodził tę ścieżkę. No dobra, dalej.
Brentford Wolves to jest też kilka nazwisk, które nie należą do mainstreamu.
Tu na bank będzie jakiś wypożyczony z Wolves do Brentford chyba.
Robert Taylor, Gavin Mahan, Stephen Hunt, Daniel Bentley, Ivar Iga, Iggy Marson, Marcus Bent, Shane Wesley, George Seville, Carl Court, Jamie Smith.
To nie. Nie. Ale Bent... Czekaj, Bent... Bo Be... Bentley teoretycznie, a...
Wolves i Burnley to mieliśmy Stevena Fletchera na przykład, Sama Vokesa, Stephena
Hmm.
Darren, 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 Steven, Steven, Steven.
Warda, no i jeszcze sporo innych różnych nazwisk. Więc też nie było tutaj prosto. I dotrwaliśmy do ostatniej rundy, w której mamy Tottenham, Udinese i Veronę.
Krzywy, zaczynasz.
Krzywy? Ty zaczynasz.
Strasznie trudne. W sensie myślałem, że to będzie prostszy przykład, w sensie, że odpowiedzi same będą spływały mi do głowy, ale kurde, nie mam pomysłu.
Poeta.
Dam, samego, dam sam Tottenham w postaci Bale'a, ale no nie, nie wiem, serio.
Okay. No.
Nie kojarzę, żeby grał w Helasie Verona. Na pewno grał w Udinese. To jest strzał trochę. Najwyżej krzywy mi weźmie dwa punkty. Destiny Udogie.
Jest na środku łącznikiem.
Serio?
Tak.
No ładnie, ładnie to odgrzebał.
Nie odgrzebałem, bo nie wiedziałem, że był w Hellasie, więc to był strzał.
Ale słuchaj, strzelać też trzeba umieć.
Jedyne, to, by, to, to było jedyne nazwisko, które mi przyszło tutaj do głowy, bo szczerze powiedziawszy, reszta to jest dramat jakiś totalny. I to będą
Hmm.
No Tottenham
pojedyncze, jedynie przypadek.
No dzisiaj jest wysoki poziom
Udinese. Tottenham Udinese mi się w ogóle nie kojarzy.
przykładów, nie uczestników.
To prawda. I prowadzącego też jest wysoki poziom.
Nie, dzisiaj jest właśnie niski.
E, ale dobra, niech będzie
Niski, bo zaznacza, też by teraz na, nie, wy tego nie widzicie, drodzy widzowie, ale innym kolorem zaznacza. A przed chwilą zaznaczał odwrotnie.
Udinese. Udinese niech będzie w postaci Piotrowskiego. Swoje jedynki odhaczać.
No to ja powiem... Ha, tylko żeby ten piłkarz nie grał w Udinese. Chyba nie. Duda. Andrzej Duda. Hellas Verona.
Nie.
Jest? Co?
Nie, nie grał w Udinese.
Okej. Przestraszyłem się.
Tottenham Hellas. Hm.
No, jest jedna podpowiedź, że raczej nie był to...
No tutaj się mogą wykazać fani Serie A.
Ale z drugiej strony to mogło być jeszcze wiele innych narodowości. Bo chciałem powiedzieć, że na pewno to nie był Anglik, jak już coś to Włoch. Ale równie dobrze mógł...
Dobra, ja sobie strzelę, że Hellas i Tottenham to może jakimś cudem był Romero. Może było wypożyczenie do Hellasu.
Hmm. Hellas i co? Tottenham? Nie.
No to lecimy tym skojarzeniem moim. Spróbuję. Tottenham Hellas? Vicario?
Nie.
Tottenham Udinese. Vicario?
Nie, nie rób mi tego. Tak?
Tak.
Ja! Kurde!
Ale nic więcej nie odgrzebie, nie ma opcji.
O. No to czekaj, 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 czekaj.
Tam był, to, tam, Tottenham Udinese jeszcze na przykład był Llorente.
Okej.
I Sandro.
A, to było łatwe, tak. Faktycznie był Udinese, no.
Ngong? Cyril Ngonge?
Mm-mm.
Uderzę sobie, że Hellas Udinese to jest Faraoni.
Nie. Hellas Udinese, tak?
I...
Faraoni.
Tak.
Jest Davide Faraoni.
Co ty gadasz?
Brawo. Odgrzebał kolejne, no.
Ja pierdolę.
Nieźle. Nie, to jest ciężkie.
Rodrigo Bentancur, nie wiem. Nie?
Dobra, ja mam jeszcze jeden strzał.
No.
Może w Hellasie był Dragushin i potem poszedł do Tottenhamu. W sensie on wiem, że z Genoi przechodził, ale...
Nie.
Ale dobry strzał, dobry strzał.
Niestety.
No ja nie mam pomysłu już. Zresztą i tak chyba Krzywy kończył, więc możemy skończyć. Chyba że Krzywy jeszcze chce strzelać.
Nie, nie, bo dzisiaj jest totalnie fatalna forma, nie ma co...
Ja już mam wy, wy, wypalone zwoje przy tym przykładzie. Kto był w takim razie w Tottenham Hellas?
No tutaj Anton, Antoni ma zapisanego Pierluigiego Goliniego.
Golini.
E, jeszcze tutaj patrzę się, czy nie ma mm, w Hellasie może kogoś jeszcze, ale no nie, tylko ty, ten Udogie i...
No to wymagają, najbardziej wymagająca plansza, trzeba było się mocno skupić, a i tak, a i tak z Krzywym dwa odhaczyliśmy z przypadku, bo ja nie wiedziałem, że był Destiny Udogie w Hellasie, a, a Vicario ukradł bezczelnie.
Ale udało wam się. Ale fajnie właśnie, że wpadły, bo powiem wam, że Faraoni, no, jeszcze Lasagna grał. Do usłyszenia. Trzymajcie się.
Hejka!
Dziękujemy.
Siema.